Cześć wszystkim! Piątek tygodnia, koniec i początek, tłusta sześćdziesiątka, projekt Legenda, toczy się dwa lata, a profesor zrobił swoje V osiem już prawie do końca. No nie, to są dwa różne projekty, z Krzysiem rozmawialiśmy, że jak się uda, to w tym roku nawet je gdzieś tam porównamy w boju. Gdzie się znajdujemy? W miejscu, w którym zimuje nasza sześćdziesiątka, czyli tutaj u naszego budowniczego, czyli w najlepszej jak może być atmosferze dla siebie, szopie. Dzisiaj pokażemy Wam, jak wiele zaawansowanych prac, których nie widzieliście, toczyło się w międzyczasie, dlatego że, słuchajcie, tu została zbudowana, tak, jest budowana, kończy się homologować kabina, kabina legalna, kabina, która będzie kosztowała naprawdę ogromne pieniądze. Dlaczego? No dlatego, że ktoś ją musiał zaprojektować, ktoś musiał zbadać spawę, dać homologację, sprawdzić, czy jest bez, wiecie, do wypadku, do wszystkiego. Jakby masa rzeczy, o których sobie nie zdajemy sprawy. Doszły fotele, inne rzeczy, a to znowu jest kupa pieniędzy. Dobra, słuchajcie, weźmy Łukasza i chodźmy do środka, bo chyba tak najlepiej będzie pokazać. Coś ciepłak na ten styczeń. No właśnie, tłusta sześćdziesiątka stoi i czeka. Dziecko, no czyje dziecko? Dziecko Łukasza. Dziecko Łukasza, e, słuchajcie, ale też są chrześni tego dziecka, czyli Allegro, Agroma, e, dodatkowo teraz firma Naglak i fotel, czyli tak, fotel Gramera.
Gramera.
I o tym sobie opowiemy.
Ale...
Łukasz, patrzyliśmy dzisiaj, ja jeszcze spojrzę, żebyście drodzy widzowie wiedzieli jedną rzecz. Stań bliżej jego, Stasiu, żebyś nie musiał się tak wyginać. Dostałem taki plan, e, jak był robót. I tutaj nasze prace nad kabiną zaczęły się w marcu ubiegłego roku. E, prace nad kabiną, słuchajcie, to jest na przykład skan kabiny, opracowanie rysunku trzy D, zwymiarowanie profili, wszelkie profile czterdzieści na pięćdziesiąt, zmiana D D D, zalecenie pocięcia nowych, wykonanie szkieletu, dwie sztuki tej kabiny trzeba było wykonać, wykonanie ramek tylnych, ustalenie pełnego wyposażenia kabiny i tak dalej, czyli kabina pierwszy raz do nas przyjechała, chłopaki ją przymierzyli, przyjechały szkielet tak naprawdę goły.
Tak, przyjechał szkielet, była próba podjęcia zaadoptowania monomocowań, no bo yy, chłopaki zrobili pod sześćdziesiątkę oryginalną, no ale że z tyłu tam są zastosowane siłowniki do, do, do podnośnika, to trzeba było przerobić yy, tylne mocowania, tylną ścianę przerobić, no i w sumie to robiliśmy, nie?
No właśnie, powiedzmy sobie o firmie Naglak, bo firma Naglak w tym momencie to jest producent kabin homologowanych, czyli ciągnik zarejestrowany, ciągnik ubezpieczony, który może poruszać się po naszych drogach. No też można dokupić różnego rodzaju kabiny u nich.
Tak, tak, no, to mają pełną ofertę, nie?
Dokładnie.
Do, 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 do polskich ciągników.
I robią to seryjnie, czyli powiedzmy robią karoserię, no nazwijmy to tak w skrócie karoserię taką do ciągników, czyli kabinę całą. Co musiała firma Naglak w tym przypadku zrobić? Wymyślić karoserię od nowa.
No, po, posiłkowali się trochę swoim pierwotnym wzorem, no ale tutaj parametry się zmieniają, chociażby masa ciągnika i wysokość i tak dalej, nie?
Tak.
A to wszystko wpływa na, Na bezpieczeństwo i...
Dokładnie, bo dlaczego my tak o to dbamy? Słuchajcie, to nie jest projekt, który Łukasz sobie robi do siebie na pole i nie będzie tym wyjeżdżał na ulicę. To jest projekt, który już w tym roku będzie miał swój finał. To jest projekt, który już w tym roku będzie miał ostatnie testy. Tak naprawdę, kiedy skończymy kalibrę, no bo kiedy skończymy kalibrę, wjeżdża sześćdziesiątka na warsztat, rama, dopasowanie. Tutaj Łukasz, co ty mówiłeś, pedałów, kolumny kierowniczej, nie?
No, teraz to już jest znowu moja działka.
Aha.
Kolumnę, pedały, pompki hamulcowe, pompka sprzęgła, yy, jakiś kokpit, coś trzeba będzie tu pomyśleć, nie? Chociażby jakiś pedał gazu czy coś, nie?
Dobra, słuchajcie, zanim przejdziemy do wnętrza, co się tu we wnętrzu zmieniło, bo ja na przykład nie jestem agro i w ogóle się tym nie interesowałem. Jak mi powiedzieli, ile kosztuje fotel dobry, <laughs> zwariowałem. Ale słuchajcie, te wszystkie miesiące, jak została projektowana kabina w firmie Naglak, jak to wyglądało, jak chłopaki przymierzali, wysyłali, jeździło to, no to rzeczy, o których się wam nie mówi, no bo te rzeczy się dzieją. Dziś, kiedy mamy gotowy szkielet, tak, on jest zaśniedziały, bo on jeszcze będzie tak naprawdę potem wysłany do Sławka za kolor, to tylko będzie wszystko zdarte, zapodkładowane, zrobione. Łukasz tylko musi swoją część dokończyć. To były godziny pracy, to było dziesiątki godzin pracy naszej ekipy, ekipy z Naglaka, żeby ta kabina tu już usiadła, a wyglądało to wszystko od początku do momentu, kiedy jest tutaj, tak.
Słuchajcie, i tak to wyglądało, czyli to nie jest tak, że coś tu się obija, wiecie, to nie tak łatwo. Przy projektach, nawet jak samochód przebudowywujesz, coś chcesz wyciąć w karoserii, wspawać i tak dalej, to legitnie, żeby mieć zdrowe sumienie jako osoba, która to robi i daje to komuś potem, a nie dla siebie, no tak to wszystko powinno wyglądać, więc to są kolejne dziesiątki tysięcy złotych. Stąd tak naprawdę pierwszy kwartał tego roku rozpocznie pracę już na grubo i tych odcinków dużo więcej nie będzie, będą dopiero za jakiś czas. Ale zanim przejdziemy do wnętrza i wyposażenia, co doszło, bo doszło znowu parę tysięcy złotych do siedzenia chociażby, e, czyli to pokazuje, jak wysoki komfort tego będzie. Pamiętajcie jedną rzecz, że nieważne czy strefa agro, moto, e, czy strefa moto po prostu, zawsze każdy z nas może, i to jest dobra uwaga, każdy z nas może zaoszczędzić, bo zobacz, na czym może zaoszczędzić? Realnie, no musisz ubezpieczać auto, prawda? I załóżmy, że masz takiego Passata B pięć i płacisz za niego kwotę X Y Z. No załóżmy sześćset złotych miesięcznie. To wyobraź sobie, że możliwość, którą Ci dajemy, czyli porównywarka ubezpieczeń, jak wejdziesz w link w opisie, wpisujesz dane swoje, swojego samochodu i co mają do siebie fajne porównywarki? <clears throat> To, że przede wszystkim dają Ci możliwość zestawienia kilkunastu ofert ubezpieczalni, wpisujesz dane swoje, swojego pojazdu, klikasz oblicz i już widzisz jakąś kwotę, od najmniejszej do największej. Już widzisz różnicę między sześćset a na przykład tysiąc osiemset. I tutaj dzięki Muvi kropka p l może się okazać, że ta najniższa oferta już jest konkurencyjna dla tego, co Ci agent oferował. A dlaczego agent Ci oferował droższą? No bo on ma z tego prowizję, bo różne ubezpieczalnie płacą różne prowizje, czasem nie do końca jest to komfortowe dla Ciebie, a w przypadku O C To ci w Sio ryba, gdzie jesteś ubezpieczony, byle najtaniej, bo po prostu to jest obowiązek. I teraz zauważ jeszcze jedną rzecz. Kiedy skorzystasz z tego linku tutaj na dole w opisie filmu, to jeszcze przy zakupie pierwszej polisy sto pięćdziesiąt złotych wraca Ci na konto w ciągu kilku, kilkunastu dni i to wszystko jest w warunkach regulaminu całej promocji. Ale dodatkowo tutaj widzisz, taki mały kodzik Ci wyskakuje. Jeżeli Ty dasz ten kodzik znajomemu, znajomy znajomemu i tak dalej, ten kodzik będzie polecany, to za każde kupno polisy z tego kodziku Ty dostajesz pięćdziesiąt złotych. Czyli nie dość, że możesz zaoszczędzić kilkaset złotych na polisie, którą musisz kupować, to jeszcze możesz uzbierać do dwóch tysięcy złotych po prostu na tym, że musisz ubezpieczać samochód. Warto? Sami się przekonajcie, no my wszyscy korzystamy, więc to nie jest żadna ułuda, jeżeli trzy lata z rzędu idzie tak fajnie współpraca, a dziesiątki tysięcy osób skorzystały, no bo słuchajcie, czemu nie, to jest dla Was. Dobra, przechodźmy do środka, bo teraz będzie się działo. Dobra, słuchajcie, ładuję się do miski, a ta miska jest od firmy albo od dystrybutora, tak to nazwijmy, Captol. I tutaj mamy fotel, który... No Łukasz, co to jest za fotel?
No taki fajny, nie?
Fajny, nie?
Pneumatyczny.
Pneumatyczny.
Pneumatyczny, regulowany tam w dwóch płaszczyznach czy trzech.
No właśnie, słuchajcie, o fotelu niech opowie osoba i firma, która nam go podarowała, która nam go dała, bo cena takiego fotela jest po prostu porażająca, ale nie zwracajcie uwagi na jakość wideo czy na fonię, ważne jest treść i przekazanie, czyli zobaczmy, co firma Captol miała nam do powiedzenia w tym przypadku.
Witajcie widzowie kanału Miłośnicy Czterech Kółek. Firma M cztery K zaprosiła nas do udziału w projekcie tłusta sześćdziesiąt. Nasz udział jako firmy Catpol polega na tym, że przekazujemy do tego projektu nowy fotel Grammer Maximo Comfort. Bardzo cieszy nas, że zostaliśmy zaproszeni do tego projektu. Lubimy wspierać różnego rodzaju modernizacje, przebudowy, tego typu inicjatywy. Wspieramy również działania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W związku z tym z wielką, wielką przyjemnością przystępujemy do tego projektu. Teraz może kilka słów o fotelu, który przekazujemy do projektu. Jest to fotel Grammer Maximo Comfort. Ten fotel posiada wbudowany kompresor dwunastowoltowy, posiada manualną regulację wysokości, amortyzację wzdłużną, którą można również zablokować. Ten fotel posiada możliwość przesuwania całego siedziska przód-tył. Posiada oczywiście regulację oparcia, położenia tego, tego oparcia i wsparcie lędźwiowe, które regulowane jest manualnie. Posiada również unoszone podłokietniki, które zapewniają więcej komfortu. I kilka słów o naszej firmie. Jako firma Catpol swoją działalność opieramy o takich pięć głównych filarów. Są to układy silników spalinowych, fotele do maszyn i pojazdów, oświetlenie do maszyn i pojazdów, systemy do paliw i olejów i szeroko pojęta filtracja i systemy filtracji.
Zapraszamy Was do odwiedzania naszej strony internetowej, do sklepu sklep kropka katpol kropka com i zapraszamy na nasze media społecznościowe Facebook i LinkedIn. Do zobaczenia.
I słuchajcie, oszaleć można z cenami takich rzeczy i ludzie, którzy są w agro, to wiedzą, ale Łukasz mówi, że tutaj no, od powiedzmy dwóch, trzech tysięcy do jeszcze większego wypasu, bo jeszcze mogą być grzane, obracane, czyli nawet cztery, pięć, sześć tysięcy złotych, ale to tak naprawdę wygoda pracy operatora. No i co? Tak naprawdę, Łukaszu, jeszcze można tutaj o tym wszystkim powiedzieć, że jeszcze czekamy tak naprawdę na oświetlenie, nie?
Yy, tak, już są przygotowane, były konsultacje, jak byli z firmy Naglak chłopaki, uszy są dorobione, będą po dwa halogeny u góry, narożne będą doświetlanie yy, ciągnika, tutaj będą obrysówki, także jest, jest przygotowane już wszystko, no czekamy na oświetlenie, instalacja będzie pociągnięta już, już też u, nagla, u Naglaka, nie?
Mhm. Aha. A, widzisz. I tutaj firma Horpol, tak dobrze mówię?
Tak.
Horpol. E, Firma Horpol wyjedzie nam z oświetleniem, bo też mówmy o firmach, dużo firm jest polskich e, tak naprawdę. No firma Naglak, no to słuchajcie, no mamy firmę, która w Polsce produkuje kabiny, no to, to jest cudowna rzecz. No i całość w tym momencie, jak już wróci od Naglaka, ale jedzie do, jedzie do bardzo niezadowolonego z tego tytułu Sławcia, a kolor <laughs> do Krakowa e, i możemy spinać. Czyli plan jest taki, że e, w międzyczasie, co, co musimy zrobić? <clears throat> W międzyczasie musimy zrobić tak naprawdę tą kalibrę, potem przyciągnąć z powrotem nasz ciągnik, a wy się zastanawiacie, czy on w ogóle odpali. Ja też jestem ciekaw, czy on odpali. <clears throat> Baterię mamy, baterię mamy potężną, bo mamy Megateka wsadzonego, więc Łukasz obstawia, że odpali, a na dworzu jest bardzo zimno i ciekaw jestem, czy jest to w ogóle realne. Nie wiem, jak odpali, to odpali, sprawdźmy w ogóle, bo to jeszcze nie jest setup wystrojenia tak, jak powinien być. Bateria, bateria podpięta.
Podpięta, chwilę stoi,
No długą chwilę jest zimno na dworzu bardzo.
chwilę stoi, zobaczymy, nie?
Minus dwa, minus trzy nawet. Ja się odsunę, jakby jednak coś tu miało nie wyjść. Ha! Ha, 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 ha. No. Powiem wam, jak wujo zbuduje motor, to nie ma uja we wsi. I ta duma na twarzy twórcy.
Olej w pompie gęsty trochę.
<laughs> Więc tak, to się dzieje i to się będzie działo. Plan jest taki, żeby już wszystko zgodnie zrobić. Też pamiętajcie jedną cholernie ważną rzecz, w związku z tym, że e, to jest ojciec pro, projektu, a chrześni e, są jeszcze z nami, czyli Agroma, Sokółka i to jest bardzo ważne, e, czyli dostawca tutaj no, wszelakich części tak naprawdę do ciągników, pojazdów, maszyn rolniczych, czy Allegro, które też oferuje masę, ale to masę. Słuchajcie, wchodzicie na Allegro, macie masę produktów w strefie agro, to są dziesiątki albo setki tysięcy pozycji i też tak możecie szukać. To jeszcze też mamy budżetowania między sobą i, i to też kasę potrzeba. To się przesuwa czasami początek roku, nowe budżety, umowy, to, tamto, rzeczy, których nie chcecie wiedzieć. Serio nie chcecie w to brnąć. Zaufajcie mi, nie chcecie. Więc co, no?
Nie będę więcej odcinków o sześćdziesiątce robił, dopóki już nic się więcej nie zmieni. Oczywiście od ostatniej pory zmieniło się e, wszystko, co widzicie, czyli doszła kabina, doszedł fotel. E, a co tam doszła kabina? No, słuchajcie, ktoś to musiał osadzać, ktoś to musiał robić. E, więc to, to nie jest tak, że my sobie weźmiemy, tak jak profesor, wsadzimy V osiem, bo ja też tylko jedną rzecz powiem. Jaki był, Łukasz, mój pierwszy pomysł na ciągnik?
Wsadzić V osiem.
<laughs> I to było trzy lata temu. A Łukasz powiedział, już durniałś ty, już to, to, to nie będzie miało nic wspólnego z ciągnikiem. Ja mówię, no trochę tak, no więc postanowiliśmy zrobić polskiego, dalej polskiego Ursusa. Dlaczego polskiego? No bo dążymy do tego, żeby to jednak było polskie, czyli składamy go na możliwie wielu podzespołach z różnych ciągników z historii tutaj naszej. Kabina made in Poland, konstruktor made in Poland. Wszystkie rzeczy, które tokarze robią, frezarze i tak dalej, są made in Poland. Osprzęt, wszystko staramy się jak najbardziej z Polski. Okej, fotel z Niemiec, no, no okej. No ale ten od sześćdziesiątki byłby niewygodny, oryginalny.
No trochę by nie, nie pasował do, do koncepcji, nie?
Tak, to był taki hokerek do siedzenia, z tego co kojarzę, tylko taki mały.
<laughs> No.
No tu mamy chyba twoją.
Tak, no muszę przymierzyć się.
To... Dobra, chodźcie, bo Łukasz ma swój kanał na YouTubie i w związku z tym, że Łukasz ma swój kanał na YouTubie, to on tam też pokazuje różne rzeczy. E, takim off-topem pokażemy maszynę do zadań specjalnych, e, którą to się pracuje na co dzień. E, nie wiemy, ile ma mocy. Natomiast ta rura świadczy o tym, że tu nie jest już normalnie.
<laughs> Tam jest drut system.
No i dobrze, no ale ty, drut działa? Zobaczcie. To też świadczy o tym, że dla chcącego nic trudnego, czyli można. Powiedz trochę, jak już robimy off-topa, bo u Ciebie na kanale można zobaczyć link do Łukasza kanału, ee, znaczy w ogóle nazwa Łukasza kanału tu Wam się wyświetla ee, i link powinien być załączony w opisie. Turbo od T D S-a?
Było T D S-a, to jest też drugi, jest od dwa i pół diesla B M ki.
Stage drugi brzmi odważnie.
<laughs> Jest bezmienną geometrią.
Pompa?
Pompa seria, dokręcona dawka tylko.
Okej. No ale robi gnój, bo ja widziałem na filmach, że...
Skrzynię już jedną zmielił.
Okej. Czyli wiecie, wy jak robicie, to, to nie jest problem i ułatwić sobie pracę, czyli myślisz, że z osiemdziesiąt koni ma? Z dziewięćdziesiąt?
siedemdziesiąt, no może jakby tutaj ostro poszedł, ale nie chciałbym ten, bo tu wiesz, zaraz uszczelki pod głowicą, nie strzelają.
O, proszę, to wygląda jak rynna.
No to wygląda jak ogrzewanie, wiesz, kabiny.
A, ogrzewanie kabiny. No nie znam się, no. Kabina mi się podoba.
No to jest, yy, nie wiem co to jest za firma, wiesz, ale to jest takie były standardowe zamienniki jakby kabiny.
O, zobaczcie, tu różnica na przykład między fotelem, który my mamy, a między to jest seryjny w miarę chyba fotel, tylko obszy.
To jest oryginalny, no tylko że jest obity tam jakimś tam czymś, bo to oryginalne obicie już, wiesz, nie istnieje.
No. O, zegar widzę do ładowania.
No.
Proszę bardzo, manometr posłużył.
<laughs> Wszystkie, wszystkie parametry są. Możemy zobaczyć, czy też odpali sobie, bo też już stoi chwilę.
To co odpal go?
Zobaczymy, czy bez zlania wody ciepło, czy prąd jest w ogóle, bo nie wiem, czy akumulator będzie trzymał.
No prąd jest.
Przekaźnik trzeszczy.
<laughs> O, ho, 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 ho. On jest w swoim żywiole, robi chłopak Ferrari jest w swoim żywiole, robi chłopak Ursusa jest w swoim żywiole. Można? Można. Tylko dlaczego nie wiesz, że w Sierrze było osiem zaworów? No jak ty śmiałeś?
No nie można wiedzieć wszystkiego.
Dlaczego?
O.
Słuchajcie, tak wygląda skrót sześćdziesiątki. Jedna sześćdziesiątka i to jest do pracy tak naprawdę tutaj na polu. No bo co, jeździsz gdzieś po ulicy?
No czasem się zdarzy, nie? Teraz trochę mniej, ale kiedyś to głównie też transport uliczny, tam przyczepa do niego stoi w stodole, ta mała, także...
Czasem się zdarzy. A ile ciągników w Polsce jest, wiesz, wyrejestrowanych bez, tak.
Takich, no, no.
I dlatego, wiecie, no, trzeba robić pewne rzeczy, muszą być zrobione zgodnie ze sztuką, czyli kolor na przykład będzie bardzo bliski temu. To już wiemy, że <laughs> będzie podobny, lepszy. No dobra, to coś tam będzie.
No.
Słuchajcie, podobają wam się te serie, chcecie tą sześćdziesiątkę, kciuka w górę, do Łukasza zajrzyjcie na kanał, bo jak widzicie, nie trzeba wydać trzystu tysięcy złotych.
No nie, no tutaj co ty.
<laughs> No nie no, co ty, to jest...
To turbina to sto pięćdziesiąt złotych kosztowała.
Nie mów takich rzeczy. <laughs> Nie no, przecież przy Golfie było wiadomo, turbinę też kupiłeś chyba za dwieście.
No. No, za dwie stówki.
Więc działa, dmucha, jeździ, Golf wydmuchał ile trzeba. Więc tak to wygląda. Następna sześćdziesiątka, myślę, że po marcu, marzec, kwiecień dopiero, nie? Już rama będzie zbudowana.
No wiesz, no, jak zaatakujemy, to już mocno, to już wtedy instalacja i hydraulika, i pneumatyka, i trzeba z tym napędem dojść do ładu, z tym wałem.
Fruwającym.
No, no, aż się boję.
Aż się boję. No ale kto sześćdziesiątką myślał, że da się sześć dych polecieć i więcej. <laughs> Konstruktor na pewno tego nie przewidywał.
No nie.
No nie. Dobra, słuchajcie, uciekamy, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Strefa Agro ma się dobrze. No i co mogę wam jeszcze powiedzieć? No, wszystkie linki macie w opisie. Allegro, strefa tutaj Agro, e, bardzo duże wsparcie Naglak, czy to tak jak tutaj mówię, chłopaki co fotel dostarczyli, e, czy oświetleniówka, to wszystko gdzieś tam zawsze musimy wymieniać, no bo to są osoby, które biorą w tym udział, a przede wszystkim twórca i jego pomysł, no bo to jest jego pomysł, nie mój. Absolutnie to mój pomysł był, żeby zrobić sześćdziesiątkę, znaczy mój pomysł był w ogóle jakiś tam naciągnik.
No.
I bliższy był traktor Terror znany z YouTube'a na silniku od Volvo, czyli to, co chciał, to co zrobił teraz profesor tak naprawdę, zrobił taki polski traktor Terror, a no my mamy trochę inną koncepcję, to ma robić w polu, nie?
No tak, no też to ma pociągnąć jeszcze, nie?
I coś tam ma pociągnąć jeszcze. Ale zmierzymy się, słuchajcie, jeżeli będzie nam dane, Krzychu, obiecuję, jak to oglądasz, że jeżeli się zapniemy w terminach, to gdzieś tutaj zaprosimy albo my dojedziemy, więc tak to będzie wyglądało. Dobra, słuchajcie. Ale się nie denerwuj, ale się nie denerwuj. Uciekamy, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
E, to się wytnie. To się wytnie detem, tak?
No zobaczymy, nie? Czy on...
Dobrze nazwałem?
No.
To jest konstrukcja, która służy do wszystkiego. Ile to ma lat?
To jest trzydzieści? Może więcej?
No nie, no.
Nie wiem, nie ma rocznika, ale tak obstawiam osiemdziesiąty któryś.
No to z czterdzieści już ma zaraz.
No, jak Stasiu.
Jakby była osiemdziesiąty trzeci, to by miała czterdzieści.
<laughs> Mówię, jak Stasiu. Muszę zobaczyć, czy tu jąt jest? Jest coś.
Akumulator jest, jąt jest. O, świateło jest.
No, no, no. Co?
Ile to waży?
siedem ton?
Tym chyba już po ulicy nie można jeździć.
No, no nie za bardzo, nie?
Gąsienicami nie możesz jeździć, nie?
Powoli, bez... O! Przeleciał ten ruski gaźnik. <laughs> Tak.
Bo to jest ruski sprzęt, nie?
Motorynka do odpalania i potem normalny.
O Jezu.
Motorynkę odpala.
Aha.
Dobra, uwaga, teraz na uszy.
Uwaga na uszy. Czy to jest dwusuw motorynka?
Tak.
Czuję zapach. Człowieku, Greta Thunberg to cię ma na mapie Google skreślone, nie?
Co ty gadasz? To jest elegancki sprzęt. No.
Walcem z lat trzydziestych jeździłem, detem nie jeździłem, ale chyba czas to będzie w życiu zmienić.
Może będzie jeszcze okazja.
Przy, przychodzę do ciebie na kanał.
<laughs>
Przy, o, wystąpię Łukasza na kanale Łysy ora detem. Albo wyrównuję coś. Ale to musi cieplej zrobić, bo jest zimno.
No.
No, to było, to się wytnie. Zwariowane rzeczy Łukasz ma na działce.